Jesteśmy w Poznaniu, tutaj jest nasz bus, tutaj będziemy my i będziemy spotykać się z gwiazdami Openera. Będzie zespół na przykład, koledzy i koleżanki, będą muchy. Będzie pan fryzjer, bardzo znany.
Fryzjer,
Tak? I będzie przede wszystkim poznański clubbing. Check it out. Mamy zaproszenia na festiwal Opener. Mamy zaproszenie jednodniowe i nagrodę główną w postaci karnetu. Pani koleżanka Katka, wybitna znawczyni mody. Pani Ewa, wybitna stylistka, znawczyni mody również. Będzie oceniała wasz wygląd, wasze przygotowanie na festiwal.
Co masz na sobie? Co to za styl?
Łańcuch oczywiście, pasek srebrny, żeby tak się odróżniało. Czarna koszulka dosyć obcisła z tyłu z fajnym napisem.
Nic konkretnego, raczej to, co miałam pod ręką. I tak ubieram się na co dzień po pracy.
To jest taki super image, specjalna skóra czarna. Przede wszystkim jest piękny zielony kolor tuniczki, pantereczka, tak, na nogach, no i hunters. Mam jeszcze płaszcz przeciwdeszczowy.
To jest styl typowo openerowy. Jest zamszyk na bucikach, który idealnie pochłania kurz i szczupak. Wczoraj go złowiłem i on mi powiedział, że jemu jest sucho i on chce nad morze. Ja mu powiedziałem, że postaram się zabrać go do Gdyni. Występuje razem ze mną.
Przede wszystkim opener to jak dla mnie konwersy, oczywiście standardowo. Oprócz tego kolczyki, które, no jak sama nazwa mówi, Heineken.
A czy sama je zrobiłaś?
Tak, sama.
Wyniki ogłosi koleżanka Katka.
Główna nagroda, jest ich dwie. Dostaje dziewczyna z czerwonym płaszczem! Czterodniowy karnet na festiwal Heinekena dostaje piękna dziewczyna z kolczykami Heinekena!
Przepraszam, gdzie pani biegnie, bo ja mam sprawę.
Ja się idę spotkać z koleżanką, niestety.
A fajna koleżanka to my też. Proszę pani, to odprowadzimy panią, chodź.
Jezus Maria, a o co chodzi?
Słuchaj, bo ja mam takie pytanie, bo wybieram się na festiwal muzyczny.
Tak?
I co ja powinienem ze sobą zabrać?
No nie wiem, co pan powinien ze sobą, co powinien ze sobą zabrać.
Bieliznę, no takie standardowe rzeczy. A, cześć Asiu, cześć, słuchaj, bo zapytałem się twojej koleżanki, która ma na imię?
Cześć, Asiu. Becia, Bernadetta.
Beci, prawda? W co trzeba się zaopatrzyć, prawda, jeżeli się jedzie na festiwal muzyczny w lecie? Namiot?
No pewnie tak.
Kalosze?
Nie.
Jak to nie? A jak będzie padać?
Po co? Nie, trzeba być pozytywnie Właśnie, trzeba być
Sandały trzeba mieć.
Sandały?
pozytywnie nastawionym.
A coś ciepłego? Nie mówię tutaj o termosie z herbatą.
Chodzi wam o piwo pewnie, Heineken, tak?
Piwo, ciepłe piwo? Nie, nigdy w życiu. Słuchajcie, dziewczyny, w takim razie co?
Zimne piwo.
Jest szansa na to, że zobaczymy się na Openerze w tym roku?
Nie wiadomo. Może.
O, bardzo ładnie, bardzo tajemnicze dziewczyny. Dziękuję, dygnijmy razem głową. Dziękuję. Słuchajcie, dziewczyny, jest sprawa. Jest festiwal, prawda? W Gdyni Opener. Kojarzycie go?
Oczywiście.
Chcecie tam pojechać?
No, nawet ja.
Naprawdę? Na maksa?
Koleżanka była w zeszłym roku.
Co najważniejsze jest, żeby ze sobą zabrać? Proszę cię.
No to zależy, jeżeli ktoś nocuje na polu namiotowym, to na pewno całe wyposażenie. Majtki na pewno.
Dużo majtek.
Dużo majtek.
O, dużo majtek, dużo skarpet.
Skarpet.
Festiwal trwa 4 dni. W takim razie ile tych skarpet trzeba zabrać?
Dużo, bo przemykają, jeżeli pada.
Majtki też?
W tym roku majtki? To może inna sprawa trochę, ale... <laughs>
Aha, okej. Dziewczyny, w takim razie tak. Staramy się wszyscy w trójkę, żeby w tym roku na Openerze znaleźć się. Dobrze, dziękuję.